Koalicja 13 grudnia, która obecnie rządzi Polską, aż trzeszczy w posadach, a wybory tylko potęgują napięcia w jej wnętrzu. Podczas ostatniej debaty przed pierwszą turą nawet marszałek Sejmu Szymon Hołownia, który do niedawna praktycznie zawsze bronił decyzji Donalda Tuska, zaczął się mu stawiać. Dał tego też ostateczny pokaz właśnie podczas debaty, gdzie zapowiedział, że wyjście jego partii z koalicji może być bliskie.
Będziemy walczyć do tego stopnia, że jeżeli jej nie będzie, deklaruję, to wyjdziemy z koalicji.
I czas na
Ale co mogło tak rozzłościć marszałka Sejmu? Chodzi o działania Ministerstwa Finansów pod wodza Andrzeja Domańskiego z Platformy Obywatelskiej, który kluczy w sprawie ważnej dla Hołowni ustawy. Chodzi o projekt ustawy o asystencji osobistej dla osób z niepełnosprawnościami. Oto co dokładnie powiedział Szymon Hołownia w sprawie tej ustawy, co do której partia Donalda Tuska zwodzi go od miesięcy.
I tak, zgadzam się również z tym, że do polityki idzie się po zmianę, po realizację wartości, po realizację celów i z mojej strony też jest twarde nie dla wszelkich ustaw z dopłatami do kredytów. Będziemy też walczyć o asystencję osobistą. Będziemy walczyć, mimo że nasi koalicjanci, minister finansów blokuje tę ustawę po raz kolejny. Będziemy walczyć do tego stopnia, że jeżeli jej nie będzie, deklaruję, to wyjdziemy z koalicji.
I czas na.
Hołownia podnosił ten problem już w listopadzie ubiegłego roku na konferencji prasowej, twierdząc, że nie może doprosić się o ten projekt z rządu. To właśnie rząd miał zobowiązać się do przygotowania projektu.
To kolejny ważny temat, który chcę podnieść. Rozmawiałem ostatnio o tym z ministrem Domańskim, rozmawiałem z ministrem Berkiem. Mieliśmy okazję zamienić na ten temat parę słów również z panem premierem Tuskiem. Chcę powiedzieć z pełną stanowczością, bardzo jasno i nie budząc żadnych wątpliwości. Oczekuję, że rząd prześle do Sejmu projekt dotyczący asystencji dla osób z niepełnosprawnościami. To jest nasze zobowiązanie wyborcze, to jest jedna z gwarancji trzeciej drogi, to jest jeden ze 100 konkretów Platformy Obywatelskiej. Uważam, że naprawdę nie ma już na co czekać. Środowisko osób z niepełnosprawnościami jest w tej sprawie zdeterminowane. Nie dziwię się temu. Wiele rozmów w tej sprawie odbyłem. Rozmawiałem wiele razy w tej sprawie z ministrem Krasoniem, z minister Dziemianowicz-Bąk. Zajmowałem się naprawdę tym projektem długo i solidnie. Zrobiłem wszystko, co można, żeby doprowadzić do tego, żeby ten projekt jak najszybciej znalazł się w Wysokiej Izbie i żeby Wysoka Izba w tej sprawie podjęła decyzję.
Marszałek Sejmu twierdził wówczas, że jeśli nie uda się przyspieszyć prac nad projektem rządowym, to jego partia złoży projekt poselski.
Apeluję po raz ostatni do rządu. Naprawdę z całego serca apeluję o to, żeby ten projekt znalazł się jak najszybciej w lasce marszałkowskiej. Ludzie na to po prostu czekają. Nie możemy już dłużej czekać razem z nimi. Jeżeli ten projekt nie wpłynie, to poddam pod procedowanie projekt poselski, który w tej sprawie został przygotowany. Będziemy dalej kontynuować pracę z projektem prezydenckim, który, jak Państwo wiecie, miał już swoje pierwsze czytanie. To jest sprawa, która domaga się rozstrzygnięcia przed Sejm i głośno o nie woła. Rząd miał czas, ustawa, z tego co wiem, jest gotowa. W Albo jest bardzo bliska tego procesu, powinno to zostać wpisane i mówię to też jako jeden z liderów koalicji 15 października powinno to zostać jak najszybciej wpisane do rejestru prac legislacyjnych rządu. I jedźmy z tym tematem, ludzie na to czekają. Ja już odbyłem wszystkie rozmowy, jakie mogłem w tej sprawie odbyć. Teraz czas na działanie i takie działanie nastąpi. Mam nadzieję, że uda nam się zrobić to na poziomie rządowym tak, jak to powinno być zrobione, bo ta presja obywateli jest bardzo duża i słuszna.
Jednak mamy już maj, a ten projekt nie był jeszcze procedowany w Sejmie, gdyż w innych wypowiedziach Hołownia ujawnił, że niespodziewanie Ministerstwo Finansów go storpedowało, nagle zgłaszając do niego dziesiątki poprawek. Tym samym opóźniając wszystko w momencie, gdy wszystko miało być już uzgodnione. Dlatego nie dziwi fakt, że Szymon Hołownia już stawia sprawę na ostrzu noża.
Będziemy walczyć do tego stopnia, że jeżeli jej nie będzie, deklaruję, to wyjdziemy z koalicji.
Ale Szymon Hołownia to nie jedyny koalicjant, który w ostatnim tygodniu przed pierwszą turą wyborów prezydenckich przysporzył kłopotów Donaldowi Tuskowi. Ku zaskoczeniu wszystkich zrobiła to również Magdalena Biejat. Nie da się tu użyć innego słowa niż zgruzowanie. Bowiem kandydatka Lewicy właśnie to zrobiła Rafałowi Trzaskowskiemu, który w debacie próbował zadać jej pytanie o pojednawczym charakterze. Jednak wicemarszałek Senatu odpowiedziała w sposób, który sprawił, że z prezydenta Warszawy uszło życie. Jeśli jeszcze tego nie widzieliście, to zobaczcie tę sytuację.
Ja mam pytanie do pani marszałek Biejat, dlatego że smuci mnie nawet, że Lewica się ze sobą kłóci, bo ja bym szukał tego, co nas łączy. Ostatnim razem deklarowałem współpracę, jeżeli chodzi o mieszkalnictwo. Natomiast teraz myślę, że i panią, i mnie nurtuje kwestia kryzysu w psychiatrii. Czy to jest tego typu temat, którym moglibyśmy się wspólnie zająć? Cokolwiek się wydarzy oczywiście w toku tej kampanii wyborczej.
Oczywiście moglibyśmy się nim wspólnie zająć pod warunkiem, że pan nie przestanie opowiadać bajki o tym, że obniżanie nakładów na ochronę zdrowia zwiększy konkurencyjność w ochronie zdrowia i poprawi jakość usług medycznych. Bo to jest jeden z pilnych kryzysów, którymi musimy się zająć. Kryzys dotykający i osoby dorosłe, i osoby młode. Kryzys wynikający z tego, że zapaść w psychiatrii, zwłaszcza w psychiatrii dzieci i młodzieży, jest porażająca i trwa od lat, jest wynikiem lat zaniedbań. Ale nie zrobimy nic, dopóki nie zwiększymy finansowania na ochronę zdrowia. A jeżeli będzie pan dołączał się do chóru tych, którzy jak pan Szymon Hołownia wymyślają kolejne ulgi, kolejne dziury w tym budżecie po to, żeby robić prezenty tuż przed wyborami dla jednej małej grupy przedsiębiorców, nie myśląc o konsekwencjach dla nas wszystkich, dla rodzin tych przedsiębiorców, dla pana rodziny, dla tych wszystkich dzieciaków, o których tutaj wszyscy tak się martwimy, to nie zabrniemy daleko. Więc przede wszystkim czyny, a nie słowa.
Rafał Trzaskowski jakoś z tego próbował wybrnąć, Ale chyba nie do końca mu to wyszło, bo na koniec musiał się zgadzać sam ze sobą, a nie ze swoją koalicjantką, która również zaatakowała Szymona Hołownię podczas odpowiadania na to pytanie.
Czyny jak najbardziej, no bo właśnie w Warszawie cała sieć poradni, żeby radzić sobie z tym problemem, również stypendia dla lekarzy, którzy wybierają taką specjalizację. No ja szukam tego, co nas łączy. Myślałem, że o tym będziemy mogli porozmawiać.
Ciekawe, za jakie pieniądze.
Natomiast jeżeli chodzi o przedsiębiorców, takie było zobowiązanie Koalicji Obywatelskiej i po tych horrendalnych obciążeniach, które wprowadził pseudopolski Ład, trzeba im ulżyć. Ja się z tym zgadzam.
Dziękuję bardzo.
Szymon Hołownia zaatakował jeszcze kandydata Donalda Tuska po debacie. Poszło o tajemniczą kopertę, którą wręczył on Karolowi Nawrockiemu.
Proszę was wszystkich o głos. A to jest ostatnia szansa, propozycja, żeby się zachować w sposób uczciwy. Proszę bardzo, panie Karolu. Niech pan przyjmie, przeczyta pan sobie i zobaczy pan, jak można się zachować w sposób uczciwy.
To było ostatnie wystąpienie w
Rafał Trzaskowski nie mógł jednak czekać i ujawnił, co tam było już kolejnego dnia w mediach społecznościowych. Napisał tam: W kopercie, którą przekazałem Karolowi Nawrockiemu podczas debaty, był numer konta Domu Pomocy Społecznej, w którym dziś przebywa pan Jerzy. Bo pan Jerzy nie ma już mieszkania. Mieszkania, które Nawrocki przejął, a potem z cynizmem sugerował, że ktoś inny schował go w DPS-ie. Nie. To przez pana zaniedbanie pan Jerzy tam trafił. W tej samej kopercie był też jeden prosty cytat. Jeśli nie wiesz, jak się zachować, zachowaj się przyzwoicie. Dziś to więcej niż rada. To apel. Trzaskowski jednak przy tym ujawnił dane pana Jerzego, które my jednak postanowiliśmy ocenzurować, by chronić jego prywatność. To oto zaatakował go właśnie Szymon Hołownia, któremu bardzo się to nie spodobało, gdyż napisał: Ujawnienie nazwy DPS, w którym przebywa pan Jerzy i podanie jego pełnej tożsamości? Głupota. Uprzedmiotowienie człowieka i wykorzystanie go w tym samym stopniu, co pan Nawrocki. Nie ma mojej zgody na kampanię kosztem ludzi. A co wy o tym sądzicie? Czy ta kampania prezydencka doprowadzi do rozpadu koalicji 13 grudnia? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki za oglądanie. Cześć!